Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witajcie. Chciałbym Was poinformować o czymś nowym. Wargaming wczoraj zaskoczył, a co takiego się wydarzyło? Ano, oznajmił nam, że pojawi się nowa linia czołgów radzieckich. Tak, tylko że szkoda, bo na zimnej wojnie. Cześć, witajcie, ja nazywam się oczywiście Hincul i dzisiaj Was poinformuję, jakie to pojazdy będą. Już we wtorek szykuje nam się kolejna mała łatka, jak to co wtorek, i w tej łatce pojawi się właśnie nowa linia czołgów ciężkich radzieckich na zimnej wojnie. Zaczynając od pierwszej ery, kończąc na trzeciej erze. I teraz zobaczcie mniej więcej, jakie to będą maszyny. Pierwsza era, pojazd zaczyna I S trzy M, później mamy I S cztery M. To są dwa pojazdy z pierwszej ery. Druga era, mamy tutaj trzy pojazdy, T dziesięć B, T osiemdziesiąt i T osiemdziesiąt B. A na trzeciej erze mamy również trzy pojazdy i są to T osiemdziesiąt B V, T osiemdziesiąt U i obiekt sześćset czterdzieści Czarny Orzeł. Tak, Czarny Orzeł. Dla mnie to trochę jest zaskoczenia. Dlaczego? Ano dlatego, że już mamy jedną linię czołgów ciężkich na zimnej wojnie. A zobaczmy, jak te maszyny nowe się prezentują. Dla mnie najbardziej takim zastanawiającym tutaj z tych pojazdów będzie jeden pojazd. Jaki? I S cztery M. Tak, I S cztery, tylko z dodatkiem M-ki i zaraz zobaczymy jego parametry. Oczywiście jest to pierwsza era. Na pierwszej erze, słuchajcie, czołgi ciężkie jakoś mocno nie królują. Tam naprawdę nie mamy fenomenalnych maszyn. Jest jedna maszyna, a mowa tutaj o tej maszynie, czyli M sto trzy A jeden. Dlaczego fenomenalna? Ano, ano dlatego, że ma dużo większą alfę niż na drugiej wojnie. Jeździ szybciej, o ile dobrze pamiętam, i mamy dobrą penetrację. dwieście siedemdziesiąt osiem trzysta czterdzieści to jest penetracja tego pojazdu. Uszkodzenia w porównaniu do pojazdu z drugiej wojny tutaj mamy czterysta pięćdziesiąt, a nie czterysta. Tak jak już wiele razy mówiłem, na drugiej wojnie M sto trójka powinna mieć właśnie większą alfę, dlatego że jest to miękka maszyna, a walczy naprawdę z potężnymi pojazdami. Tutaj ten pojazd nie ma konkurencji. Dla mnie jest to najlepszy czołg ciężki na pierwszej erze. Jedyne co, to medy go przewyższają, bo na przykład jeżeli popatrzymy sobie na takiego Leoparda Prototype, tak, Leoparda Prototype'a, zobaczcie tutaj, owszem, alfa może nie jest duża, ale jeździ o wiele, wiele szybciej. Oczywiście, i oczywiście jest to czołg średni, ale penetracja trzysta czterdzieści cztery. Tutaj mamy trzysta czterdzieści, tak więc med ma większą penę od czołgu ciężkiego. I teraz wracając do I S A czwartego z dodatkiem M. Zobaczcie parametry tego czołgu. Tutaj jest I S trzy M. Czy parametry są warte do zobaczenia? A to zobaczmy sobie. Tutaj mnie najbardziej interesuje penetracja. dwieście sześćdziesiąt pięć, trzysta dwadzieścia dwa. Uszkodzenia są większe niż na I S ie trzecim na drugiej wojnie, bo I S trzeci na drugiej wojnie to jest, jak doskonale wiecie, poziom ósmy. Tutaj mamy pojazd, można powiedzieć, który będzie walczył, no powiedzmy, z pojazdami dziewiątego, dziesiątego tieru, tak? Patrząc na tą pierwszą erę. Uszkodzenia mamy większe. Przeładunek jedenaście czterdzieści. Uszkodzenia na minutę dwa tysiące trzysta czternaście. Co ciekawe, tutaj dość szybkie pociski są. Zobaczcie, na podstawie mamy A P C R tysiąc dwieście pięćdziesiąt dziewięć, a jeżeli chodzi o drugie pociski, to są te A P D S-y i tutaj mamy tysiąc czterysta. Co do I S A cztery M, słuchajcie, tutaj mamy pojazd prawdopodobnie o wiele bardziej opancerzony. No na drugiej wojnie jest to naprawdę znakomita maszyna. Pancerz może nie wygląda fenomenalnie na papierze, ale ten pojazd potrafi sporo odbijać. Jakie parametry ten pojazd będzie posiadał? Tutaj jeszcze zobaczcie sobie na pancerz tego pojazdu. No zastanawiające jest to, że na zielono nam się on świeci. Czy aż tak będzie miękki? No zobaczymy. Mnie najbardziej właśnie zastanawia alfa i penetracja. Zobaczcie, w porównaniu do I S A trzeciego M mamy większą penetrację, bo mamy dwieście siedemdziesiąt pięć i trzysta czterdzieści osiem. Porównując to z M sto trójką, tutaj mamy trzysta czterdzieści, tak więc I S cztery ma większą penetrację. Uszkodzenia czterysta czterdzieści, M sto trójka, bo będzie to jego taki największy konkurent, czterysta pięćdziesiąt. Jeszcze teraz chciałbym tylko zobaczyć, ile przodowuje M sto trójka.
Słuchajcie, opuszczanie działa na pewno tutaj na M sto trójce będzie lepsze, bo mamy minus dziesięć stopni, przeładunek jedenaście i trzy na M sto trójce, a tutaj, i to jest właśnie trochę słabe, dwanaście i trzy. Tak więc mamy sekundę dłużej. Nie wiem dlaczego, ale no tak jest, tak? Pewnie pojazd będzie bardziej opancerzony, chociaż ta, chociaż ta M sto trójka no nie ma tam jakoś potężnych takich przeciwników. Jedyne co, no to oczywiście lodówki, tak? Bo jest ich bardzo dużo, no i lodówka tutaj bez problemu wszystko bije na głowę. Jeżeli chodzi o inne parametry, w porównaniu do I S A trzeciego M, pociski są dużo, dużo wolniejsze. Na podstawie mamy, zobaczcie, A P C R-y i na pociskach premium też mamy A P C R-y i one są dużo wolniejsze w porównaniu do tego oto właśnie I S A trzeciego M, bo tutaj <laughs> patrząc na te pociski naprawdę prędkość znakomita, a jest to, przypominam, maszyna radziecka, tak? Tutaj mu dali dużo, dużo wolniejsze te pociski. Hmm, ciekawa sprawa. Ten pojazd mnie najbardziej właśnie interesuje i na pewno go sobie wyekspię, tak żeby pograć, żeby wam pokazać na pierwszej erze tą maszynę. Ale to jeszcze nie wszystko, bo mamy inne pojazdy. Również zobaczymy taki, taką maksymalną maszynę na drugiej erze, a jest to, słuchajcie, mamy tak T dziesięć B, później mamy T osiemdziesiąt i maksymalna maszyna jest to ten oto pojazd T osiemdziesiąt B. Tak on wygląda, tylko że słuchajcie, na tej drugiej erze mamy znakomitą maszynę, w sumie w tym samym, w tej samej nacji, tak, bo jest to T siedemdziesiąt dwa A V. Tutaj mamy T osiemdziesiąt B. I teraz interesują nas oczywiście parametry, a najbardziej oczywiście również penetracja. Gdzie jest penetracja? Słuchajcie, penetracja, penetracja wynosi czterysta osiem i pięćset pięćdziesiąt. Uszkodzenia pięćset pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o prędkość pocisków, na podstawie mamy bardzo szybkie pociski, tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć. Opuszczanie działa. Gdzie tutaj jest opuszczanie działa? Czekajcie, przeładunek jest dziesięć sekund, a opuszczanie działa pięć stopni, tak? pięć stopni. Zobaczcie, jak teraz prezentuje się jego konkurent, a mowa tutaj o T siedemdziesiąt dwa A V. Penetracja czterysta osiem, pięćset pięćdziesiąt, uszkodzenia identyczne, tylko że widzimy od razu, że pojazd jest wolniejszy, sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. I teraz jeszcze zobaczmy sobie na prędkość pocisków. Można powiedzieć, że jest identyczna, a uszkodzenia, przeładunek dziesięć i dwa, gdzie mamy tutaj, słuchajcie, uszkodzenia na minutę trzy tysiące dwieście trzydzieści cztery, a tutaj ile było?
Uszkodzenia trzy tysiące trzysta, tak? Tak więc tak to wygląda. Bardzo podobne pojazdy, tylko że no ten pojazd będzie jeździł szybciej, siedemdziesiąt dwa kilometry, tak? siedemdziesiąt dwa kilometry w porównaniu do tego tylko sześćdziesiąt. Zastanawia mnie również pancerz na tej nowej maszynie, no bo A V, gdyby nie powchodziły te pojazdy takie naprawdę teraz niesamowicie dobre, tak jak na przykład Chieftain, no jest dużo medów bardzo dobrych, gdzie nawet biją, jeżeli chodzi o penetrację, biją ten pojazd na głowę. Ciężko też się gra, bez tego opuszczania działa. No wiadomo, te radzieckie pojazdy to takie totalne placki i tutaj się zdecydowanie gorzej gra. Tak samo ten pojazd nie będzie miał łatwo na tej drugiej erze, bo jest dużo, dużo, naprawdę bardzo dużo dobrych pojazdów. I teraz przejdźmy sobie już do maksymalnego pojazdu na trzeciej erze. Tak, trzecia era to jest ten oto pojazd. Tak, to jest ten oto pojazd. Jest to obiekt czterysta, e, przepraszam, obiekt sześćset czterdzieści, czarny orzeł. I teraz zobaczmy na parametry. Punkty wytrzymałości cztery tysiące, prędkość maksymalna prawie siedemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, penetracja sześćset sześć, sześćset dziewięćdziesiąt siedem, uszkodzenia pięćset pięćdziesiąt. I teraz Wam pokażę pierwszy lepszy pojazd z brzegu, jeżeli chodzi o penetrację. Tutaj maksymalna pena jest sześćset dziewięćdziesiąt siedem, a weźmy sobie takiego Abramsa. Zobaczcie na to, siedemset czterdzieści. Uszkodzenia są ciut mniejsze. Kolejny pojazd z brzegu, Leopard, bo to są jego konkurenci, tak? Leopard siedemset dziesięć, uszkodzenia mniejsze, bo pięćset dziesięć. A jak wygląda, bo mamy bardzo bliźniaczą maszynę T siedemdziesiąt dwa B U. Tutaj mamy penetrację sześćset sześć, sześćset dziewięćdziesiąt siedem, uszkodzenia pięćset pięćdziesiąt, tak więc hmm, penetracja identyczna, uszkodzenia identyczne. To co takiego różni te pojazdy? Tutaj mamy siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a tutaj sześćdziesiąt siedem. Tak więc jest troszeczkę gorzej. Hmm, co jeszcze tutaj możemy powiedzieć? Przeładunek siedem i dziewięć na pojeździe tym, który obecnie mamy w grze, a tutaj osiem i sześć. Tak więc jest dłuższy przeładunek. Prędkość pocisków tysiąc siedemset, a na B U też tysiąc siedemset. Tak więc tak to wygląda. Opuszczanie działa. Słuchajcie, opuszczanie działa. Tutaj mamy sześć stopni, a na nowym pojeździe będziemy mieli ile?
cztery i pół stopnia. Heh. I to nie jest właśnie dość komfortowe. cztery i pół stopnia. Owszem, jest jedna maszyna, którą Wam zaraz pokażę. Tylko że ta maszyna ma identyczną opuszcza-, opuszczanie działa ma identyczne, ale patrząc na penetrację, gdzie tutaj mamy maksymalną sześćset dziewięćdziesiąt siedem, to tutaj mamy aż dziewięćset. Tak. Mowa o obiekcie dwa dziewięć dwa. dziewięćset, taka jest penetracja. Uszkodzenia dużo, dużo większe, bo aż siedemset sześćdziesiąt. Owszem, mamy również niezbyt komfortową rozgrywkę, bo opuszczanie działa jest cztery i pół stopnia, no ale jednak ta penetracja robi wrażenie, jak i również uszkodzenia robią wrażenie, a przeładunek mamy, słuchajcie, dziesięć i trzy, tak? dziesięć i trzy, gdzie tutaj mamy ten przeładunek osiem i sześć. Nie jest jakaś bardzo duża różnica, ale w alfie zdecydowanie jest różnica. Tak więc no, to jest pojazd, który będzie tym maksymalnym pojazdem, tak? Hmm. Bardzo ciekawie wygląda, naprawdę bardzo ciekawie wygląda. Nie wiem, jak tam pancerz, e, będzie się prezentował. Tutaj taka dość duża ta nadbudówka z tyłu. Z przodu wieża fajnie wygląda nawet. Taka spłaszczona. Tylko no to opuszczanie działa, słuchajcie. Czy ten pojazd zrobię? Raczej nie. Najbardziej mnie interesuje właśnie I S cztery M. Ten pojazd mnie najbardziej interesuje, bo na pierwszej erze, słuchajcie, na pierwszej erze nie mamy zbyt wiele czołgów ciężkich i ten I S może delikatnie odmienić rozgrywkę, bo pojawi się naprawdę bardzo dobra maszyna. Hmm, ciekawa sprawa, naprawdę ciekawa sprawa. Ten pojazd na pewno znajdzie się u mnie w garażu. Lubię grać I S-em czwartym, a tutaj będziemy mieli I S a czwartego z dopiskiem M. Tak więc te pojazdy, nowa linia, cała nowa linia na zimnej wojnie pojawi się już we wtorek. Oczywiście sekcja komentarzy należy do Was, czy coś i oczywiście czekam na Wasze wypowiedzi, co sądzicie. Jeżeli chodzi o inne jakieś nowości, tutaj nic takiego spektakularnego się nie pojawi. Tu najbardziej Wargaming nam zakomunikował, że pojawią się właśnie te pojazdy. Czekałem na czołg premium, takiego nie będzie. Z jednej strony może i dobrze, może trochę się uspokoją z tymi premkami. Mamy nową linię. Szkoda, że nic nie dodali na drugą wojnę. Coś nowego. Szkoda, bo też mogli wprowadzić na przykład nową linię, no ale nic. Jest to, co jest. Dzisiaj zapraszam na live'a. Wczoraj się nie odbył. Miałem naprawdę bardzo dużo robótek ręcznych, dlatego że chomik wymaga też poświęceń. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam dzisiaj na live'a. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.